Przeszukałem internet i znalazłem to na AliExpressie. Dostarczone zostało w dwadzieścia cztery godziny. Jak oni to zrobili, nie wiem. Otwórzmy. Tonto Katana, najostrzejszy nóż na świecie. Ach. Poco Phone. Akcesoria. A na pakowaniu jest informacja Flagship MediaTek Dimensity osiem tysięcy czterysta Ultra, sześć tysięcy miliamperogodzin, dziewięćdziesiąt watów szybkiego ładowania, krystaliczny sto dwudziestohercowy AMOLEDowy ekran, pięćdziesiąt megapikseli kamera i I P sześćdziesiąt osiem odporne na wodę i kurz. O. A w zestawie również otrzymamy przewód zasilający U S B typu A do C i zasilacz, nasz polski, dziewięćdziesiąt watów U S B typu A. Czy znajdzie się tutaj również pokrowiec? Tak. Instrukcja obsługi i pokrowiec szary. Poco Phone. Języki jest polski i wiele, wiele innych. Aktualizacja oprogramowania bardzo potrzebna, by usprawnić aparat, ustawienia i nie tylko. Samo urządzenie dość dobrze trzyma się w dłoni, lecz odciski palców jak najbardziej, dlatego pokrowiec przyda się, który ochroni kamerę, jak i ekran. Dobrze trzyma się. Ekran sto dwudziestohercowy, płaski, z żywymi kolorami. Wygląda genialnie. A urządzenie posiada mocny procesor sześć tysięcy dwieście punktów. To poziom Galaxy S dwadzieścia cztery na Exynosie, czyli zeszłoroczny flagowiec. Oznacza to w skrócie, że możemy zagrać w najnowsze, najmocniejsze, najpiękniejsze gry na dużym, jasnym ekranie z genialną jakością audio. A w aparacie mamy taki tryb jak Pro dwanaście megapikseli, wideo w cztery K sześćdziesiąt, zdjęcia i tutaj bardzo dużo różnych ustawień, A I, H D R i nie tylko, portret, dokumenty, podwójne wideo, długi czas Ultra H D, czyli no te pięćdziesiąt megapikseli. No i podwójne wideo to całkiem ciekawa funkcja. Zobaczmy sobie sample. Ten smartfon można nagrywać maksymalnie Full H D trzydzieści z przedniej i cztery K sześćdziesiąt z tylniej, głównej i telefoto. Ludzie oglądają się, co ja robię. Jest autofokus? Jest. Jak to sprawdzić? O tak, widzisz? Jest. No i elegancko.
I to mi się podoba. Jakość jest moim zdaniem bardzo dobra. A gdybyś chciał troszkę koloru i wideostabilizacji, gładko. Zdjęcia wychodzą prawidłowo z przedniej kamery w cztery na trzy, a z głównej szesnaście na dziewięć. Ilość detali, odwrócenie kolorów, bokeh wygląda bardzo dobrze, jak na średniej klasy telefon. Lepiej niż dobrze moim zdaniem. To w zoomie jest troszkę rozmazane, ale ogólnie ja jestem zszokowany czystością, detalami i kolorami, które nie są przesycone ani nie są niedosycone. Popularne przedmioty, myślę, że wiecie, jak wyglądają na żywo. Kolor to jest to, czego potrzebujesz. Troszkę niebieskiego. W ruchu troszeczkę się rozmazał, ale to był intensywny ruch, a gdy przystaniemy, to jest to bokeh zachowane. Audio, stereo speakers.
A real homebody is wonderful.
That's powerful.
I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a heart of gold. Always got my attention. Beautiful soul.
Więc czego dowiedzieliśmy się o tym smartfonie? Dowiedzieliśmy się, że ma przepiękny ekran. Gama kolorów jest niesamowita. To jest płaski ekran, który robi fantastyczne wrażenie. sto dwadzieścia herców, no to wiadomo. Ale mamy tutaj jeszcze głośniki, które również robią niesamowite wrażenie. Można powiedzieć, że efekt kinowy murowany, no bo obraz i dźwięk musi być i on tutaj nam to zapewnia. Procesor na poziomie Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra. To zeszłoroczny flagowiec, który kosztował jeszcze w zeszłym roku sześć tysięcy złotych. To sporo. A tutaj możemy kupić za poniżej tysiaka z fakturką, z gwarancją. W następny dzień u mnie. To podobnie kupuję w, w media, w sklepie za rogiem.
To jest niesamowite. Jak oni to robią, nie wiem. Jedynie czego brakuje, no bo wiadomo, że czegoś tu musi nie być, skoro jest tak tani, no to nie ma tak wypasionej kamery jak w ultra kameroflagowcach. One są koncentrowane właśnie na kamerze, nawet całe opisy są tutaj. A tutaj jednak kamera jest skromniejsza i ono takie jest. I tanie, i poniżej tysiaka można je kupić z moimi kodami rabatowymi. W tym czasie jak to nagrywam, no jak to oglądasz, to może ceny się jeszcze zmienić na niżej lub wyżej. Link w opisie. Pamiętaj o kodach, bo po co płacić więcej, jak możesz płacić mniej? Do tego te kody się nie, niektóre się łączą, także już nie jeden zaoszczędził. Ja jestem zadowolony, bo zaoszczędziłem. Poco X siedem Pro do góry nogami trzymałem, ale myślę, że to zostanie mój telefon na wypady. Będę chodził sobie na wódeczkę na przykład, albo gdzie indziej. To po co brać najnowszego iPhone'a i zgubić równowartość sześciu tysięcy złotych, jak można zgubić równowartość dziewięciuset złotych? No to jest różnica. A co ma zrobić, to ma zrobić. Polecam, pozdrawiam i szczęście znów zawitało w mym sercu. Pocophone.